Denis Załęcki ma przygotowywać mocny materiał na szalonego reportera i Arkadiusza Tańcule. Stanisław z ostatniego pokolenia ma poważny problem, nie przemyśleli sytuacji i teraz apelują, że nie jest kibolem. Takefun precyzuje swój ostatni przekaz i ucina pojawiające się spekulacje odnośnie przyczyny szantażu i zastraszania. Szalony reporter sugeruje, że jest na dobrej drodze do ustalenia tożsamości dwóch zamaskowanych mężczyzn. A Denis Labryga komentujący Denisa Załęckiego jest cytowany w telewizji Republika. Dzisiaj ponownie będzie sporo o Denisie, ponieważ ma on szykować kolejny materiał, tym razem podobno bardzo mocny i oparty na dowodach, a szalony z drugiej strony sugeruje nadchodzący finał poszukiwań sprawców. O ile w przypadku medialnych wymian zdań być może całość mogłaby ucichnąć po prostu po czasie, o tyle przekroczenie granic internetu, jak określił wtedy szalony, niecofnięcie się przed obrzydliwym atakiem na jego dom, wygląda na to, że nie ucichnie i całość jest kontynuowana. Ponieważ wygląda na to, a przynajmniej tak można próbować interpretować aktywność szalonego reportera w ostatnich dwóch dniach, że działania mające na celu namierzenie sprawców, w tym ogłoszenie kwot pieniężnych za chociażby nagrania kamer znajdujących się w okolicy jego miejsca zamieszkania, przyniosło skutek. Wczoraj na jego twitterowym koncie pojawił się wpis o treści. Dziwnym trafem, jak dostałem parę informacji, nagrań, screenów i tak dalej, dziś rano bezpowrotnie zniknęło kilka profili kibiców na social mediach, a także zdjęcia z tymi osobami na profilach osób znanych z freakowego świata. Szkoda, budujesz profil, wstawiasz foty z maty, prężysz się, a potem robisz głupotę i musisz wszystko usuwać. Przykre, na szczęście w internecie nic nie ginie. No i idziemy dalej. Analizując jego aktywność na Twitterze oraz Arka Tańculi w postaci wpisu przyszły tydzień będzie śmieszny, albo wymownego emotikona przedstawiającego palec przyłożony do ust w geście uciszania, którego szalony użył na wpis sugerujący, że przeanalizować nagranie z kamer przed sytuacją, bo sprawcy mogli być wcześniej w celu sprawdzenia gruntu. Wszystko to może wskazywać, że sprawa po prostu postępuje, a dodatkowo może mieć medialny finał w najbliższym czasie. Przejdźmy teraz do drugiego tematu, który również dotyczy szalonego reportera Jarka Tańculi, ponieważ Denis Załęcki ma przygotować najmocniejszy dotychczas materiał. Na starcie warto podkreślić, że informacja nie została przekazana przez Denisa, natomiast ma od niego pochodzić oraz ostatnia spowiedź też miała być mocna, a finalnie nie posiada żadnych, nazwijmy to, dowodów, przez co aktywność mamy Sandry w tym temacie można powiedzieć, że pokonała spowiedź jej córki Denisa. Zacznijmy jednak od wprowadzenia. W ostatnich dniach dość aktywny medialnie jest Marek. Jaki Marek? Bad Boy Junior, czyli chłopak, który z początku był jednym z największych fanów Denisa, później w wyniku sytuacji z Magdą, był partnerką Boxdela, jej samochodem i tak dalej, poróżnił się mocno z Denisem Załęckim, ten odwiedził jego szkołę i rodziców oraz mieliśmy następnie przeprosiny ze strony Marka. No i obecnie tamta historia jest już po prostu historią bez żadnej historii, ponieważ Marek pięć dni temu wrzucił fotografię z Denisem Załęckim wraz z informacją. Chciałem was poinformować, że doszliśmy z Denisem do porozumienia, spędziliśmy trochę czasu na rozmowie i wyjaśnieniu wszystkiego. Dalej przekazując, że wielu osobom może się to nie spodobać, ale Denis, co by nie było, zawsze prywatnie był bardzo w porządku i cały konflikt mogli rozwiązać inaczej. Denis zrozumiał pewne kwestie, a Marek spojrzał na nie z innej perspektywy. Natomiast na końcu Marek zamieścił komunikat. Życie bywa skomplikowane i czasem potrzebne są trudne rozmowy, żeby ruszyć dalej. Ja mogę ogłosić, że z Denisem znowu jesteśmy dobrymi kumplami. Dlaczego wam to przytaczam? Ponieważ pojawił się drugi przekaz od Denisa za pomocą Marka i jego instagramowego konta.
Siemanko, powiem wam, że nie mogę słuchać tego, co reporter jak i Tańcula gadają w swoich materiałach. Ale przychodzę do was z pewną informacją. Otóż Denis szykuje bardzo mocny materiał, nie taki jak ostatnio, tylko taki bardzo, bardzo mocny. Każde jego słowo będzie poparte dowodem. Oberwie się Tańculi, oberwie się panu Matysiakowi i innym gagatkom. No co mogę powiedzieć? Szykuje się wasz koniec w internecie. Tyle, na razie.
Dodatkowo dołączył do tego relację mającą być informacją od Denisa o treści. Denis szykuje dla was bardzo mocny materiał na między innymi temat Tomasza Matysiaka, jak i Arkadiusza Tańcule i nie tylko. Materiał według mnie będzie mocniejszy od tego, który opublikował swojego czasu Krzysztof Stanowski. Jest to cała aktywność, nazwijmy to tej strony konfliktu, więc mamy do czynienia jedynie z zapowiedziami to przez Marka, a nie bezpośrednio od Denisa, co do których patrząc na poprzednią spowiedź Denisa i Sandry oraz fakt, że nie powiedział tego sam Denis, po prostu trzeba podejść z dystansem. Jeśli chodzi natomiast powiedzmy o uwiarygodnienie w jakiś sposób, że jest to przekaz od Denisa, to na twitterowy post podający dalej wspomniane zapowiedzi odpowiedział Arkadiusz Tańcula słowami: słuchajcie, my wiemy co ma Denis, dokładnie wiemy i bardzo, bardzo czekamy na to, aż to wyje. Wtedy bez skrupułów opowiemy ze szczegółami piękną historię, która z różnych przyczyn może zamknąć pewien etap działalności. Oraz drugim wpisem o treści, coś trzeba było poświęcić, żeby coś można było powiedzieć. Jak ruszaliśmy ten temat za pierwszym razem, jeszcze mu wierzyliśmy, bo zachował się wtedy okej i wydawało się, że mówi prawdę, a po czasie wyszło, że wtedy po prostu nas oszukał, zwiódł, ale pewne rzeczy się nie przedawniają. Pozostając jeszcze w temacie Denisa, a tak naprawdę to dwóch Denisów, to znaleźli się oni w telewizji Republika. Jest środek wakacji, niedzielny wieczór, dokładnie to godzina dwudziesta pierwsza dwanaście, wchodzisz do pokoju, ktoś ogląda telewizję, akurat Republikę, no i pojawia się dokument na temat byłej policjantki, który mogliśmy zobaczyć w ostatnim odcinku Randek na kanale Fame. No i takie wprowadzenie jest tutaj bez powodu, ponieważ nie byłoby w tym może nic dziwnego, po prostu jakiś reportaż, natomiast w pewnym momencie lektor zaczyna cytować Denisa Labrygę.
Dorotę, jak została wyrzucona z policji i dlaczego, a mianowicie miała przy sobie towar do nosa. Dodał również, że Denis Załęcki jest rurą i jego zdanie się nie liczy.
No i ogólnie postać Denisa Labrygi pojawiła się w formie przytoczenia ostatnich zarzutów skierowanych w jego stronę, natomiast to nie koniec wątków freak fightowych.
Bo to godzi w wizerunek policji, tak?
No wizerunkowo jest to katastrofa. No.
Ja, ja się nie witam z policją. Czy umundurowany, czy nie, jest policjantem.
Nie ma kajdan, kajdanek, kurwa, i nie ma, nie ma, no.
Jest, jest dla mnie jest kur... Pies dla mnie jest kur... Tyle.
Teraz będzie informacja o ostatnim pokoleniu, natomiast spokojnie ciekawa, ponieważ mają oni problem, a tak dokładnie to Stanisław, który został uznany za kibola. Wygląda na to, że ostatnia decyzja osoby nazywającej się aktywistą ostatniego pokolenia lub kogoś, kto mu tak doradził, nie była zbyt dobra. Przedwczoraj na ich twitterowym profilu pojawiło się nagranie zatytułowane Ostatnie pokolenie zakłóca mecz w Gdańsku wraz z komentarzem jasny przekaz do Nawrockiego, podpisz naszą ustawę. Na kolejnym widzimy moment, kiedy jak się dowiemy z kolejnych wpisów, Stanisław wbiega na murawę, pokazuje koszulkę, a następnie jest wynoszony przez ochronę.
No i tutaj pojawia się drugi finał tej sytuacji, ponieważ ostatnie pokolenie teraz apeluje, że Stanisław nie jest kibolem. Wczoraj wieczorem na ich profilu pojawiła się kompletnie inna narracja. Nie ma już przejścia na ty jak z prezydentem Karolem Nawrockim, tylko szanowny panie ministrze, prokuratorze generalny. Idąc dalej, możemy zobaczyć informację, że Stanisław drugą dobę przebywa za kratami i na polecenie służb ma być sądzony w trybie przyspieszonym. Grozi mu do trzech lat pozbawienia wolności, tylko dlatego, że służby traktują pokojowy protest w ich opinii jako kibolskie zamieszki. Wszystko z tytułem Uwolnić Stanisława, zostało czternaście godzin do rozprawy. Kolejny wpis ostatniego pokolenia to ponownie informacja. Stanisław nie jest kibolem, a właśnie tak będzie sądzony. Rozprawa jutro o jedenastej. Zobaczymy więc, czy dzisiaj napłyną po południu informacje odnośnie decyzji sądu, ponieważ według przekazu ostatniego pokolenia ma być tutaj zastosowana ustawa z dwa tysiące dziesiątego roku, tak zwana antykibolska, która pozwala skazywać sprawców zamieszek na stadionach w trybie przyspieszonym z groźbą do trzech lat więzienia. Takefun odniósł się do powstających teorii co do przyczyny jego zastraszania. W przedwczorajszym materiale mogliście usłyszeć o problemach, z jakimi obecnie zmaga się takefun. W mocnym skrócie zastraszany, pojawiały się groźby oraz szantaż w celu wyłudzenia pieniędzy. Z informacji, jakie posiadaliśmy, to osoba odpowiedzialna miała mieć w przeszłości kontakt z Rafałem i w ten sposób wie, gdzie obecnie po przeprowadzce mieszka, a takefun nie był, jak to określił, wystarczająco asertywny i raz przekazał jej pieniądze, po czym zaczęły pojawiać się po prostu żądania większych kwot. Biorąc pod uwagę ostatni przekaz Takefuna w formie przykładu, który, tak jak wspominałem, był przygotowany na szybko, sporo osób mogło odnieść wrażenie, że Rafał jest szantażowany ewentualnym ujawnieniem na niego jakiejś informacji. Okazuje się jednak, że szantaż nie dotyczy żadnych tak zwanych brudów. Takefun przekazał, że przykład mógł być mylny, ponieważ był to dzień, kiedy musiał złożyć zeznanie na policji oraz cała sytuacja jest stresująca z uwagi na pojawiające się poważne groźby w celu wymuszenia pieniędzy.
Jedno mogę zagwarantować, nikt mnie z niczym nie szantażował, że wstawi coś w internet. Szantaż bardziej polegał na tym, że mi łeb rozpierdoli, jeżeli czegoś nie zrobię, a jednak lubię swoją głowę, uważam, że jest brzydka, ale całkiem mądra, całkiem mądra, brzydka, ale mądra, więc lubię tą głowę, tak? Jakby jeżeli wizualnie nie działa, to fajnie, żeby chociaż wewnątrz jeszcze działała poprawnie, a jak ktoś mi łeb rozpierdoli, to może jeszcze stracę, jeszcze może stracę te, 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 te resztki, które w sobie lubię.
Wyraźnie podkreślił, że nie jest to sytuacja, w której ktoś chce go zniszczyć w sieci jakimiś po prostu informacjami, brudami.
Sprawa tak czy inaczej zostanie niedługo otwarta i w momencie, w którym zostanie zakończona, to ja wszystko, ja wszystko i tak przekażę najprawdopodobniej w ramach przestrogi, ale absolutnie, absolutnie nie był to nigdy jakiś szantaż wynikający z tego, że ja coś, nie wiem, brzydkiego zrobiłem i ktoś chciał ode mnie pieniądze. Nie.
Przekazał również, że nigdy nie dał pieniędzy nikomu za tak zwane milczenie, ani nie zrobiłby tego nawet, gdyby taka sytuacja miała miejsce, ponieważ jest to studnia bez dna, a osoba i tak wróciłaby po prostu po kolejne kwoty. mister Beast dominował YouTube'a w Stanach Zjednoczonych. Przejdźmy teraz do pozytywnych informacji, a bardziej newsa w formie krótkiej ciekawostki, jednak świadczącej o tym, jak potężny projekt zbudował mister Beast. Na jego twitterowym koncie pojawiła się lista top dziesięć pod względem wyświetleń filmów opublikowanych w ciągu ostatniego roku. Liczby oczywiście są imponujące, ale jeszcze bardziej mocniejsze wrażenie robi fakt, że jest to zarazem top dziesięć Filmów na amerykańskim YouTubie, nie licząc muzyki i treści dla dzieci, czyli zapewne jakiś bajek. Idąc dalej, w ciągu ostatniego roku jego kanał wygenerował prawie trzydzieści cztery i pół miliarda wyświetleń. Dla porównania kanał Zero całkiem niedawno chwalił się przekroczonym miliardem w półtora roku działalności. W temacie rekordów to na polskiej scenie mamy rekordy przechodzenia streamerów z Twitcha na Kika, natomiast za granicą odbyła się rekordowa transmisja. dziesięć milionów osiemset tysięcy osób w szczytowym momencie oglądało na Twitchu darmową galę bokserską. Była to piąta edycja i wszystko realizowane przez hiszpańskiego streamera, oczywiście w języku hiszpańskim, a uczestnicy pochodzą głównie właśnie z krajów posługujących się tym językiem, co może stać za sukcesem całego wydarzenia. Natomiast za jakimś potencjalnym małym sukcesem tego kanału może stać wasza aktywność i wszystko jest w waszych rękach. Jeśli zostawicie lajka, będziecie mieli możliwość podbicia tego materiału, ponieważ w nocy z niedzieli na poniedziałek powinny te podbicia wam się zresetować, jeśli wcześniej wykorzystaliście. Będę wdzięczny, jeśli właśnie tu skorzystacie, ale oczywiście wybór należy do was. Zostawcie lajka, wiadomo, możecie łapę w dół, jeśli wam się nie podobało, to również. W tym miejscu śla się miniatura z poprzednich dni, prawie codziennie po godzinie piątej, teraz ani szóstej. Macie tutaj takie treści. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.